Siemanko, ja jestem Dexsi, a w tym odcinku wraz z Utopikiem będziemy przechodzić Minecrafta, ale z farmienia, czyli ze zbierania na przykład marchewek, zboża i tak dalej. Dostajemy przekozackie itemy. Jeśli taki odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subika. Będę Wam za to bardzo wdzięczny. Odcinek wyszedł kozacko, także oglądajcie do końca. A teraz już lecimy, zapraszam. Dobrze, także ja już jestem w Minecrafcie i ze mną jest dzisiaj Utopik. Siema, Utopek.
Witam, witam.
W każdym razie dzisiaj farmienie dropi strasznie OP itemy. Patrzcie, tutaj mamy właśnie jakieś tutaj zboże i uwaga. O stary, sztabka złota, dobra. Diament!
Teraz ja biorę.
Blok, ej, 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 oddaj mi ten blok diamentu.
<gasps>
16 obsa, stary.
Masz.
16.
Teraz speedrunuję to.
O.
Zarazem, zobaczymy, czy będzie lag. Pyk, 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 pyk.
Dobra, jakie tutaj itemy? Ej, stary, ja mam enchanting table i ten.
Perełki mam perełki.
Mam enchanting table. O, i akurat deszcz zaczął padać. Stary, ja mam enchanting.
I biblioteczki, ja też mam, ja też mam.
Pa, czekaj. Postawmy tutaj, żebyśmy mieli na 30 level. Mam 16 buteleczek expa, stary. I słuchajcie, dzisiaj będziemy próbowali przejść Minecrafta, tak jak mówiłem już to we wstępie.
Już jest na 30.
Zobaczymy, czy się uda. Już jest na 30? Dobra, super.
Tak, tak, tak.
Ej, stań tutaj obok mnie. Dobra, no i buteleczki expa, stary. Dobra, i zbierzmy drewno, bo tutaj mam wrażenie, że drewno jest ciężej zebrać niż jakieś tutaj kozackie itemy.
O chłopie, co ja mam?
Co masz? Ale ja mam koksy, stary, dwa! Co się w ogóle dzieje?
Odrzut 10, odrzut 10 książka.
O kurde! Ej, stary, będzie trzeba zenchantować jakiś miecz na to, czekaj.
Trzeba kowadło zrobić, trzeba zrobić kowadło.
Pozbierajmy. No ej, ale właśnie żelazo mi stąd nie dropnęło. Dobra, chodź jeszcze.
OP Potion, zwiększony skok 3. Patrzcie widzowie, jak to zjem, patrzcie, co się ze mną dzieje.
Patrzę. Wow.
Lewitacja 3.
Zaskoczyłeś mnie, naprawdę. Ej, ale żelazo stąd nie dropi.
Patrz, patrz, jak latam.
Żelazo musi. Koks!
Zobacz, patrz na mnie.
Ej, ale wiesz, że ty zginiesz. Stary, nad wodę, nad wodę! Szybko, szybko, nad wodę, nad wodę.
Ale jak ja mam...
Chociaż zgiń.
Jeszcze 50 sekund mam.
50 <laughs> sekund będziesz tak.
<laughs>
Ale ty naprawdę jesteś mądry. 50 sekund jeszcze.
Perłę mam, perłę mam, perłę mam, perłę mam.
No ale to i. Czekaj, chyba że cię zabuduję jakoś, czekaj.
Latać każdy może. Zrobiłem wyzwanie jakiegoś questa.
Weź, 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 dawaj tu perłę, daj, daj, daj tu perłę. Daj tu perłę koło tego obsa.
Masz, rzuciłem ci.
Ale nie, wrzuć tutaj perłę normalnie. Mam pomysł.
Po co? A, dobra, dobra, 3, 4, rzucam, leci.
Dobra.
A!
Kurde, nie! Chciałem, żebyś.
Zginąłem teraz.
Zginąłem? Chciałem, żebyś, wiesz, tutaj się zatrzymał. Dobra, nieważne.
Dobra, lecę na wodę. Dobra, skok życia, Adam Małysz.
Dobra, stary. Tutaj mamy więcej farm. To ja sobie pozbieram, ty sobie tam lataj. O kurde, jakieś książki, czekaj. Knockback X, Flame X, czyli podpalenie, słuchajcie.
Lecę, lecę, spadam, spadam, spadam.
Nieskończoność X.
Spadam!
Uuu, udało ci się. Gratulacje, dobra. Ej, zostaw moje rzeczy, ja tu biorę wszystko. O, netherite!
A z siana też...
Ej, sztabka netherite'u mi dropnęła.
Pokaż.
Sztabka netherite'u. Nie, nie pokażę ci. Nie ma.
Patrz, patrz. Nie dla psa.
<gasps> Skąd ty masz szapkę netherite? I będzie trzeba zrobić ten stół, żeby właśnie netherite mieć. Dobra, jedzonko. Ej, chodźmy się w ogóle nie możemy spać, kurde. O, w końcu też stary zaczął przestać padać. W ogóle tutaj też jest kowal. O, stary, u kowala w ogóle mam żelazne te... Ej, dwie żelazne klaty. Nawet ci... Albo ci nie da.
Daj jedną, dasz mi jedną?
Nie, nie. Będę miał dwie.
Nie? A taki jesteś, taki jesteś.
Nie no, dobra, masz, nie bij mnie. Nie bij. Masz.
Dobrze, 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 dobrze.
Ej, dobra, stary, bo my już chyba wyczerpaliśmy wszystkie farmy. Trzeba ręcznie posadzić chyba.
A z siana to dropi czy nie dropi?
No, nie, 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 z tego chyba nie.
Nie, nie dropi. Ale dobra, zrobię sobie jedzonko. 3 bloki złota mam.
Ja mam 25 złota w eku.
Ja muszę pokazać widzom, jak działa odrzut 10.
No to trzeba na kowadło uzbierać, stary, to musimy iść do cave'a. Ty, a może trzcina daje? Mam trzcinę. Może daje, czekaj, zobaczę. Nie, nie daje, szkoda. W ogóle mam Strength 3 potkę, o kurde. Jeszcze z żelazną siekierką to będzie taki koks. Bo ja mam więcej koksów niż zwykłego <laughs> jedzenia.
Ja tak samo, ja tak samo. Cave, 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 mam cave'a. Mam żelazo, mam żelazo, mam żelazo.
Nice, nice, nice. To zbieraj żelazo.
Czekaj, bo muszę zrobić kill off, bo ja nie zrobiłem kill offa. Pójdę posadzić najpierw te 12 sadzonek, które nazbierałem.
Dobra, dobra.
To może coś tam zawsze dropnie. Ty pozbieraj ten chleb, żeby mieć chleb.
Dobra. Ej, dobra, czy warto marnować OP Potion? Stręża 3 na minutę, żeby zabić golema. Dobra, robię to, robię to.
Nie opłaca się. Robisz to?
No robię to, zobaczymy, czy na hit...
Chcę być przy tym.
Kurde, nie poszedł na hit.
<gasps> Nie!
Ej, nie, nie! O!
Nie, zostaw go, zostaw go!
Czekaj, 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 bo ja zginę, mam pół serca, mam pół serca.
Odgoniłem go. On się zbagował. On się... Zbagował się. Patrz.
Ty, bo on nie idzie do mnie.
Czekaj, ja go będę bił z łapki.
Dobra, też go biję. Dobra.
O, easy.
5, mam 5, ale miałem chyba jedno, więc 4 dropnął.
Dobra, trzeba zrobić kowadło.
A ty, ile ty masz, stary, żelaza?
Czekaj. Zaraz to właśnie idę pozbierać.
Dobra.
Ile masz diamentów? Ile masz diamentów?
2, bo ja, stary, zrobiłem se rzeczy.
To rzuć mi jednego, rzuć mi jednego.
Dobra.
Dobra, pyk, pyk. Mam diamentowy mieczyk, znaczy kilofik i idę do cave'a pozbierać żelazo.
No dobra, no to ja idę z tobą, stary.
W ogóle dopiero epokę kamienia teraz zrobiłem.
Kurde, epoka kamienia, już jesteśmy cali diaksowi.
A już mam diamenty i wszystko.
Dobra, skaczę.
Nie, nie, nie. O. Nie!
A! <laughs> Dobra, czekaj, idę tam po te itemy.
<laughs> O nie.
Zapomniałem, stary, że nie mam tarczy, tak wiesz, odruchowo, normalnie chciałem sobie tarczę wziąć, zasłonić się, a to jednak nie ma. Dobra, mam te itemy, easy.
Podam.
Ty, stary, ja mam tu opuszczoną kopalnię w ogóle. O kurde.
Ej, chcesz się nauczyć latać? <gasps>
Kurde, no. Ej, nie, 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 nie. A w sumie, ale to i tak, stary, byłaby woda, więc...
Ty.
Czekaj, trzeba...
Ej, patrz, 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 opuszczona jaskinia tam jest. Znaczy ta.
No przecież ci przed chwilą powiedziałem. Pa.
<gasps>
<laughs>
O, jestem dead, jestem dead. Baśka mnie bije.
Idę! Uważaj, uważaj!
O! Nie, jestem na strzała.
O, stary, ile ty masz HP?
2.
Czyli mogę cię hitnąć? Mogę, <laughs> haha. Dobra, widzę żelazo, widzę żelazo, widzę kolejne żelazo.
Daj chlebek. W ogóle ona dropnęła łuk.
Dobra.
On łuk dropnęła.
O, no to, stary, to możesz dać tam Flame'a Infinity będziemy. Szkoda, że... W ogóle Protection X! Stary! Protection X! To przecież jest... Bo Protection to jest ochrona, jeżeli ktoś z was nie wie. To to będzie, stary, takie mocne, że to masakra.
O!
Ej, Utopek, patrz na to.
Co tam się dzieje? Słucham.
Ale hardcore. Ej, co ty robisz? Co? Ej, zabiję cię na hita?
Nie, nie, nie próbuj nawet, nawet nie próbuj.
No to spokój.
<laughs>
Dobra, masz tego koksa, masz tego koksa.
O, dziękuję.
Czekaj, ja zrobię kolejny...
Dobra, ja spróbuję już tu portal robić, dobra?
No dobra, możesz zrobić. Ja się obsem będę podbudowywał, no. Stać mnie, kto mi zabroni? O kurde, creeper jakoś tak nagle spadł. Nara. Dobra, stary, mam flinta.
Dobra, to dawaj do mnie, bo ja to jakieś cuda wyczyniam.
<laughs> Dobra.
Pyk, dobra, mam kowadło.
Masz kowadło? To robiłeś kowadło?
Mam kowadło i robimy teraz to. Widzowie, ten moment, tu stawiam, pyk.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra. I to ja sobie najpierw miecz dam na knockback X.
O, moc 5. Ale to znaczy, że nie jest rar, czyli moc 10 robię. Pyk.
Co jest? Coś się zbugowało. Mam normalnie knockback 30. Ja, dobra, nie wiem, co się stało. Widzieliście, to normalnie włożyłem i... Ty ja mam jakiegoś laga, czy co? Dobra, słuchajcie, także serwer w ogóle wywaliło przez te ultra duże jakieś enchanty, bo czekaj, ty zenchantowałeś na który? 20 tysięczny poziom.
24 630 level. Zwalnąć się z tego?
Ale czekaj, ale to jest Power Flame, czy co?
Moc, power.
To nie, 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 proszę nie. Nie bij mnie. <laughs> Dobra, stary, ja się zenchantuję na tego, na Protection X.
Ja zenchantuję sobie miecz na odrzut X.
O stary, ochrona X to jest. Piszę Protection 4, ale to jest ochrona X.
Odrzut X. Pyk. Walnę cię z tego. Weź tu stań i polecisz tam.
To daj mi wiaderko wody.
Zjedz koksa. Zjedz koksa.
Ale ja mam 3 koksy, stary, no nie.
Dobra, lecisz.
A! A bo ja mam dalej fire resistkę. Ale fart, stary.
Dawaj jeszcze raz, spróbujemy.
Dobra. Ej, ale...
Tylko podskocz, podskocz. <gasps> Dobra, ja zginę, ja zginę.
No, skaczę.
Czekaj.
O kurde, ale to jest mocne. Dobra, stary, wbijamy do Netheru, potrzebujemy... Bo my musimy przejść grę, a my się tutaj bawimy, że mamy knockbacka X i tyle. Musimy, stary, przejść grę, a nie tutaj się bawić. O kurde, gdzie my w ogóle się zrespiliśmy? O, ale słabo.
Chcesz przelecieć na drugą stronę wyspy?
Ej, bez kitu! Dawaj, hitnij mnie tam.
To podskocz.
O, ale to jest dobre, tylko <laughs> jak ty teraz przyjdziesz? Dobra, czekaj, ja zobaczę, coś tutaj jest i po prostu wiesz.
Dobra,
I dam ci znać, czy coś tutaj jest, nie?
dobra, dobra. Dobra, ja lecę do ciebie, Dexsi, już.
Dobra, ale ja nie wiem, stary, my już tyle szukamy tej fortecy. Jesteśmy na kordach minus 300 na minus 300 i nie ma tego dalej, więc trochę słabo. Ale może w sumie, czekaj, masz potkę speeda? Można byłoby łatwiej poszukać.
Mam potkę speeda. To wypiję ją.
Nie, dobra, nie, nie pij, to będzie marnotrawstwo.
Wypiłem. Patrz jak, patrz jak.
Ej, czekaj, to jest forteca, czekaj, to jest forteca chyba.
Gdzie?
Czekaj, bo nie widzę, no, czekaj, no tak, to jest forteca. To jest forteca, let's go.
Dawaj, Daniel, dawaj.
Dobra, w końcu, musimy... Ale ty mnie wystraszyłeś, stary. Serce mi stanęło. Musimy, stary, tego, zabić Blazy, żeby zrobić se oczy Enderu i tego. I szukać Strongholda, żeby zabić smoka.
Lecimy, robimy ryzyk fizyki, lecisz na drugą stronę?
Dobra, trzymam w ręce koksa, dawaj.
Czekaj. O, pyk.
Dobra. Przeżyłem, przeżyłem. W ogóle to mi nic nie zadało. Przez ten Protection 5 to w ogóle spadłem i prawie nic mi to nie zadało. Tylko, no niestety nie wskoczyłem na fortecę. Dobra, idę tam do ciebie. Dobra, widzę Blaze, ale bez spawnera też. To najpierw wywalę tego szkieleta. <laughs> O, jak go wywaliło. Dobra. Masz jakąś pałeczkę w ogóle?
Dał... Nie dał pałeczki, kurczę, właśnie nie mam żadnej.
Mhm, dobra, chodźmy.
Dobra, walnę go z tego łuku. Pyk.
O, dał pałeczkę. Ale wpadła do lawy.
Ja ich one-shotuję.
Ej! O, stary, jaki fart! Widzieliście to? Jaki fart!
Ty żyjesz?
Jakbyś to zobaczył, ta! Czekaj, bo tutaj jakiś do mnie piglin. Stary, już myślałem, że wpadnę do lawy, ale i tak w sumie bym zjadł koksa. Ale sekundę, milimetry przed lawą się zatrzymałem. Ja nie wierzę.
Ja ich one-shotuję w ogóle z tego łuku.
Ej, ile ty masz w ogóle perełek?
0.
Jak masz 0, ja mam tylko 4. My potrzebujemy na perły, bo ja mam mało.
To ja czekaj, ja spróbuję, ja te blaze będę szukał teraz. A ty się traduj.
Dobra, to ty szukaj blazów, ja się traduję.
Czekaj, to ja się rzucę całe moje złoto, dobra? Ci tam na dół. A nie, to nie ty.
Nie, dobrze, dobrze, rzuciłeś, mam.
Dobra, dobra. Lecę szukać blazów.
Dobra. Ja nie wierzę, że jeżeli on przez tak złota nie da żadnych perełek, to nie wiem co, ja go zabiję, to jest akurat oczywiste, no bo nie no, chłop w ogóle nie daje perełek, taki syf tu mi dał i zero perełek, masakra.
Nie starczy mi na crafting. Masz crafting? Musisz do mnie przyjść.
Ta, zaraz, zaraz przyjdę, tylko czekaj, ostatnie złoto jeszcze.
O, dał perełki. Za pierwszym trade'em dał perełki, chłop.
Dał ci perełki! Ile masz teraz perełek?
6.
Dobra, to mam 10, no to nie wiem, w miarę starczy. Stary, na mojego poszło, nie wiem, kurde, 50 złota i jeszcze nic, ale jeszcze trochę ma tego złota, więc może mnie zaskoczy przy ostatnim trade'zie. Przecież to jest chyba ostatnie złoto. Znowu jakiś syf, gravel. Ja mam stack gravla od niego. Dobra, nie, skończyło się złoto i chłop mi nic nie dał. Dobra, zabiję go, tylko boję się, żeby tych pigmenów nie walnąć. Dobra, zabiłem go na hita. Ja nie wierzę, chłop 50 złota i 0 perełek. Czy widzieliście kiedyś coś takiego w Minecrafcie? Nie wiem, naprawdę to jest dziwne. Ej, dobra, Utopik, gdzie ty jesteś? Podaj kordy.
O, spadłem właśnie w tym momencie. Dobra, jestem na minus 150 na 455. Przecież nawet mi HP nie zabrało jednego. Na samym dole jestem teraz, na samym dole.
Ja też jestem na samym dole. Podaj kordy.
O, widzę cię, za tobą, za tobą, za tobą.
O, siema, siema, to nie jesteś na samym dole, jest jeszcze niżej. Ja upadłem jeszcze niżej i ten piglin też upadł jeszcze niżej, nie dając mi żadnych
<gasps> Oh shit.
Nie pytaj, nie pytaj. Dobra, szybko portal tu robimy. Chodź, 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 chodź tutaj.
Idę, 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 idę.
Zaczekaj, ja knockbackiem X ich odepchnę. O kurde, ale oni...
Pomogę ci, ja ci będę pomagał, ja ci będę pomagał.
Ej, ile ich tu jest?
Jestem dead, jestem dead, jestem dead, jestem dead.
Dobra, to jest koksa.
Ostatni to był.
Kurde, bije mnie. A on mi mało zada... One mi prawie nic nie zadają, dobra.
A właśnie mi zadają.
Nara do lawy. O kurde. Ej, dobra, ej, ich tu jest dużo. Jem refa, jem refa, jem refa, mam loa, dobra. O stary. Dobra, bij ciągle z miecza, bij ciągle z miecza, jak jesteś w portalu. Dobra, ja jestem w overworldzie.
Ja, dobra, jestem, jestem.
Dobra, let's go. Dobra, daj wszystkie perełki i daj też tego, pałeczki Blaze'a.
Dobra, masz, czekaj.
Dobra, stary, daj te perełki. Ej, ile tu jest mobów w ogóle? Co jest? Co się dzieje?
Nie wiem, ja ginę chyba, ja już nie mam koksów. Masz koksy?
No mam 3, ale już nie jedz, stary, ich. Creeper, creeper, creeper! Nie!
Dobra, dobra, czekaj, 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 ci podam zaraz kordy. Tylko muszę tutaj... Czekaj, kordy to jest minus 800 na minus 3000.
Minus... Ło, kurcze.
<laughs> Dobra, wejdź do...
5000 kratek od ciebie jestem.
Nie, po prostu wejdź do Netheru i tam się przejdź. To jest blisko ten... Tam gdzie... Pamiętasz, bo ta forteca była w miarę blisko. My tam jakoś ultra długo nie szliśmy. To tam przejdź i wejdź do tego portalu.
Dobra, dobra, lecę tam.
Dobra, Utopik stary, na jakich kordach jesteś?
Nie wiem, widzę jakiś portal, ale pająk mnie jakiś goni, a już nie mam jedzenia.
O, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu. Teraz, stary, tutaj są twoje ity, stary, czekałem na ciebie. Autentycznie czekałem na niego około pół godziny, także no myślę, że za to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika. Ja nie wierzę, stary, naprawdę czekałem na ciebie jakieś pół godziny.
Nie no, przesadzasz, to było jakieś 10 minut maksymalnie.
Nie, to było serio pół godziny.
To są jakieś budki w ogóle, patrz.
No bo rzuciłem ci je. Dobra, stary, ja robię już tego. Robię nam oczy kresu. I dobra, czekaj, teraz uważnie trzeba patrzeć, gdzie ono leci, nie? Dobra, tam. Ej, stary, a co się stanie, jeżeli walnę z tego odrzut 10 smoka? Myślisz, że go wywali, czy nie? Czy on nie ma knockbacka?
Ej, szczerze? Sprawdziłbym to.
No to sprawdzimy, sprawdzimy. Także oglądajcie, słuchajcie do końca, bo też mamy fajny łuk i zobaczymy, jak szybko uda nam się nim zabić smoka. I tyle w sumie.
Stój i skacz, patrz jak przelecisz przez ten cave.
Dobra. O kurde, stary, prawie zahaczyłem o te drzewo i bym wpadł.
Ło.
Dobra, ja rzucam kolejną.
Dawaj.
Ty!
O!
Ja idę na tą wysepkę i rzucam ostatnią już. Dobra, wysiadam i uwaga, gdzie poleci? Tam, dobra, wkopujemy się, stary. Dobra, nie wiem, dawaj, może się tutaj wkopujemy. Proszę, żeby tutaj był stronghold, stary.
Czekaj, siądę.
Jeżeli tutaj nie będzie strongholda, to trochę przypał. Dobra, koło 33 poziomu powinien być stronghold. Jeżeli nie ma, to znaczy, że trzeba tutaj rozkopać na boki. O, mam, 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 mam.
Mamy tak...
Ale ty, Utopik, masz w ogóle lagi. Ale mam, mam.
Ja?
No, w sensie ścinało się, dobra, chyba już nie. Ty, weź się wkopałeś się tutaj za mną?
Wkopuję się, nie, właśnie nie, ale wkopuję się gdzieś na dół.
Dobra, ja już tutaj jestem. O kurde, ale mnie cofnęło.
Czekaj, ja jestem bliziutko, tak mi się zdaje przynajmniej. Ło!
Dobra.
Słyszałem wybuch jakiś.
No tak, to u mnie creeper wybuchł. Ja już szukam tego. Portal Rooma, jeszcze tutaj może będą jakieś perełki. Nie. O, mam portal Rooma, mam portal Rooma.
A dokopałem się...
Mam portal Rooma, let's go.
Ło, lawa! A się dokopałem do bedrocka i nic nie ma.
Oj, stary, ej, bo trochę przypał.
Co?
<laughs> Chyba będzie nam musiał pomóc Bóg Minecrafta, wiecie? Bóg Minecrafta oficjalnie został dodany do gry. No to jest Bóg Minecrafta, mi samo chodzi po klawiaturze. O nie, czekaj, bo nie to wziąłem. <laughs> Ender Eye, słuchajcie, Bóg Minecrafta przyszedł i dał mi 10 oczu kresu, naprawdę. To jest coś niesamowitego, dał mi 10 oczu kresu Bóg Minecrafta, także słuchajcie, naprawdę kozacko, że właśnie ostatnio Mojang dodał update z Bogiem Minecrafta. Oczywiście jest to sarkazm, ale dobra, chodź, chodź Utopik, wkopałeś się tutaj?
No właśnie mnie nie ma, nie ma mnie.
Dobra, stary, schodzisz czy nie? Ja nie widzę jeszcze twojego niku.
No a ja widzę, jestem.
O, dobra, dobra, siema, siema, siema. W końcu, dobra, stary, wchodzimy. Ej, daj mi w ogóle jeszcze ten łuk. Dobra, stary, to co, wchodzimy?
Wchodzimy, dawaj.
Czekaj, to czekaj.
Pierwszy S. Dobra.
Hej!
Jeżeli ten łuk zabije smoka na hita... Czekaj, włączę sobie hitboxy. Halo, hitboxy. Okej. Co ja zrobiłem? Czemu ja latam? Ja niechcący dałem sobie mod... Dobra, nieważne widzowie, to był jakiś fail. Jakiś dałem skrót klawiszowy, który mi zrobił właśnie takie coś. Dobra, gdzie ten smok jest? Gdzie ten smok jest? Okej. Ja go nie mogę trafić. Ja go nie widzę. Słyszę go, ale go nie widzę.
Tutaj, za tą, o tu widzisz?
Idę, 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 idę do ciebie, ale go nie widzę.
No tu jest. Pyk.
O, o, stary!
<gasps> Połowa HP!
Połowa HP, dobra, to czekaj, czekamy na percza i na perczu go spróbuję jeszcze z tego miecza. Czy od razu go zabijać z łuku, myślisz?
Nie, nie, połowa HP.
To czekaj, jeszcze walnę go raz, bo on się kurde skubany leczy.
Musimy tutaj odrzut.
Dobra, dostał.
O.
Ale maloła, ale maloła. Dobra, stary, i teraz tak. Czy go odrzucę?
O!
Czekaj, bo nie mogę... Zniknął mi! Dobra, nie, nie odrzucam go.
Zginąłem!
Dobra, czekaj. Z łuku go walę. Nie mogę go walnąć z łuku. Przypał, zniknął mi jeszcze. Dobra, biję go z tego... On mi znika! Dobra, biję go z tego miecza, ale to mu nic nie zadaje, on się ciągle ten. Spróbuję go z łuku. Dobra, no nie mogę go walnąć. Strzały się od niego odbijają. Dobra, dostał, dostał, dostał. Jest! Mamy to, Utopik! Chodź tutaj.
Nice.
Gdzie ty jesteś?
Ło!
Czy ty... Czekaj.
Zginąłem.
Kiedy ty zginąłeś? Przed chwilą? Ej ty, bo ja zginąłem od Endermana, a muszę przejść grę. Muszę skoczyć do portalu!
Pyk!
Gdzie ty?
Ja też skoczę.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Skoczyłem do portalu.
Się tepnąłeś do mnie, a ciebie i tak nie widzę. Ty, bo zlagowaliśmy chyba, słuchaj, serwer jakoś.
Oj, bez kitu! Tak!
Dobra, słuchajcie, także tym akcentem, zlagowanym serwerem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję do następnego materiału i cześć, pa pa!
Ej, bo ja zniszczyłem ten jajko.
Co? Dobra, nieważne, pa pa!